Dzień dobry. W dzisiejszym tutorialu przedstawię przykłady wykorzystywania różnych statusów zgłoszeń. W pierwszym przykładzie przedstawię m.in. wykorzystanie statusu zwrócony. Status ustawiany jest przez klienta, który odpowiedział na zgłoszenie wymagające jego reakcji lub gdy zgłoszenie rozwiązane lub zamknięte wymaga jeszcze reakcji pracownika Etisoft Smart Solutions. Klient w standardowy sposób dodaje nowe zgłoszenie, wypełnia wszystkie potrzebne pola. Zgłoszenie zostało dodane. W tym momencie status zgłoszenia to nowy incydent. Pracownik Etisoft Smart Solutions zapoznaje się ze zgłoszeniem, rozpoznaje błąd, potwierdza go. W tym momencie status zgłoszenia zmienia się na potwierdzone. Po pewnym czasie, po wprowadzeniu aktualizacji, rozwiązaniu problemu, pracownik Etisoft Smart Solutions zmienia status na rozwiązane. Klient po weryfikacji, czy problem nadal występuje, stwierdza, że w pewnych specyficznych sytuacjach problem nadal występuje, dlatego opisuje, w jakiej sytuacji i zmienia status na zwrócone. Etisoft Smart Solutions ponownie analizuje problem, wgrywa poprawki i zmienia status na rozwiązane. Po dokładnym sprawdzeniu klient potwierdza, że problem już nie występuje i zmienia status na zamknięte. Kolejnym przypadkiem, który omówię, jest przykład użycia statusu wymaga reakcji klienta. Status ten jest stosowany, gdy pracownik Etisoft Smart Solutions chce uzyskać potwierdzenie, prosi o zajęcie stanowiska w jakiejś sprawie lub gdy bez dodatkowych informacji podjęcie zlecenia będzie niemożliwe. Klient dodaje zgłoszenie w standardowy sposób. Jednakże w zgłoszeniu zabrakło bardzo ważnych informacji, np. takich jak czas zdarzenia. Pracownik Etisoft Smart Solutions zmienia status na wymaga reakcji klienta, a w komentarzu dopytuje, jakich informacji dodatkowo potrzebuje. Następnie klient, zmieniając status na zwrócony, w komentarzu przekazuje pracownikowi Etisoft Smart Solutions niezbędne informacje. Dalszy ciąg rozwiązywania zgłoszenia odbywa się w standardowy sposób.
Może zdarzyć się również tak, że zgłoszenie zostanie rozwiązane natychmiast po jego dodaniu. Prześledźmy taki przykład. W Mantisie zostały dodane dwa podobne zgłoszenia dotyczące tego samego problemu. Powodem mogło być jednoczesne zgłoszenie przez dwóch pracowników tej samej usterki. W takim przypadku jedno ze zgłoszeń zostaje od razu rozwiązane i powiązane z drugim zgłoszeniem, które będzie rozpatrywane. Kolejnym przypadkiem, który omówię, jest zmiana ważności w trakcie rozpatrywania zgłoszenia. Klient, dodając zgłoszenie, wybiera określoną ważność, np. błąd krytyczny. Pracownik Etisoft Smart Solutions po analizie problemu zmienia ważność zgłoszenia, ponieważ zgłoszony problem nie kwalifikuje się do błędu krytycznego. Błąd krytyczny występuje wtedy, gdy całkowicie tracimy możliwość korzystania z systemu. Po zmianie ważności dalsza procedura rozwiązywania zgłoszenia przebiega w standardowy sposób. Dziękuję za uwagę.